Witam Was, moi ukochani, na walkaround motocykla Honda C B R sto dwadzieścia pięć R. A więc tak wyglądają zegary tego motocykla. Mamy tutaj informacje odnośnie godziny, stanu paliwa, temperatury, przebiegu całkowitego, który możemy zresetować. Mamy tu również różne tryby, tripy, całkowitą prędkość i tak dalej. No i prędkościomierz jest cyfrowy, natomiast e, obrotomierz jest analogowy. Rama jest całkiem fajna w tym motocyklu. Łańcuch takiej grubości, pomarańczowe felgi. Tak wygląda motocykl od tyłu. Opona sto trzydzieści szerokości. Wydech. Nie brzmi jakoś wyjątkowo fajnie, ale w końcu czego się można spodziewać po singlu sto dwadzieścia pięć, może troszkę nie jest tak źle, ale wiadomo, jakby było tutaj na przykład dwa cylindry, to by to brzmiało znacznie fajniej. Silnik też nie sprawia wrażenia jakiegoś strasznie mikroskopijnego. Z przodu jest jedna tarcza, hamulce Nissina. Posiada chłodnicę. Jest normalnie chłodzenie cieczą. No, jak tutaj widać. Jeszcze są cycki na oponach. Lusterka są przyczepione do czachy, czyli nie skręcają razem z kierownicą. Niestety nie ma tutaj guzika takiego do mignięcia długimi. Długie włącza się tylko za pomocą tego guziczka. Nie ma świateł awaryjnych, nie ma żadnych bajerów, rowerów. Jest blokada kierownicy. Korek nie wiem, czy jest wyjmowany. Jeszcze nie tankowałem, zaraz się dowiem. Cały korek jest wyjmowany. To akurat kiepska sprawa. Siada schowek pod kanapą. Z tego, co się orientuję, posiada, ponieważ jeszcze go nie otwierałem. O, tu jest guziczek, a czy ten zameczek. I tu jest schowek. Taki na czyjąś butelkę. <laughs> Klucze. Pewnie instrukcję sobie tutaj można schować. Czyli schowek taki, no, mikroskopijny. Mm. Ogólnie bardzo przyjemny sprzęt, co już pewnie słyszeliście w innych testach.
Jeszcze zostało nam razem sporo kilometrów do przejechania. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten walkaround, tym razem nagrany już normalną kamerą, czyli mamy przybliżenia, nie używamy GoPro, które tych przybliżeń niestety nie ma. Więc co? Trzymajcie się, dzięki wielkie za oglądanie.